Powtórzę za Jackiem Żakowskim, bo to mnie bardzo przekonało. Otóż tak długo, dopóki państwo nie ma takiego bardzo dobrego, w pełni zapewniającego wszelkie potrzeby i o wysokim standardzie systemu ochrony zdrowia, a taka będzie nieprędko lub nigdy, to powinno zabraniać dodatkowych ubezpieczeń prywatnych z tegoż powodu następującego, że nawet najlepsze państwo ma pewną wadę taką, że w różny sposób reaguje na różne grupy społeczne, które mają różną siłę oddziaływania na to państwo.
Nigdy raczej.
A to właśnie te grupy społeczne, które mają największy wpływ na państwo, tak jak na przykład dziennikarze czy osoby o różnych innych umocowaniach, które na to państwo bardziej wpływają, to są te osoby, które sobie w pierwszej kolejności załatwią prywatne ubezpieczenia. W związku z czym chodzi o to, że jeżeli oni nie będą mogli mieć tych ubezpieczeń dodatkowych, to będą swój wpływ na państwo używać do tego, żeby ono się zmieniało w interesie właśnie ogólnym, czyli ta zasada solidarności. I to jest właśnie, ja na to tak zareagowałem, że dla mnie socjaldemokratyczny model to jest zakaz prywatnych ubezpieczeń. Teraz i jedno jeszcze na koniec, taką anegdotkę, która też jest, wydaje mi się tutaj może być ilustrująca coś. Była mowa o tych różnych modelach systemu ochrony zdrowia. Ja na samym początku lat 90., to był bodajże 92 rok, byłem w Pradze na takim konferencji, w której byli przedstawiciele tych państw, które przechodzą transformację wtedy, w 92 roku, czyli tych państw, które zmieniały i szykowały się w domyśle do zbliżających się reform również w systemie ochrony zdrowia, właśnie poświęconej różnym systemom ochrony zdrowia. I tam był specjalista ze Szwecji chyba, który przedstawił różne modele, bo myśmy słabo się wtedy jeszcze orientowali, jakie są te modele. I na koniec tak żartobliwie podzielił je na model francuski, angielski, amerykański, mówiąc, że te modele się różnią tym, czym trzeba mieć dużo, żeby w tym systemie funkcjonować. I otóż czego trzeba mieć dużo? W systemie francuskim dużo znajomości, w systemie angielskim dużo czasu, a w systemie amerykańskim dużo pieniędzy. I każdy miał sobie odpowiedzieć, co potrzeba w jego systemie, który obecnie ma do czynienia dużo, i wszystkim wychodziło, że mają system mieszany. Ostatnie dosłownie pytanie ogólne, nie wiem czy do prelegenta, czy do wszystkich, bo ja troszkę nie ogarniam jednej rzeczy, bo co zrobić, żeby system ochrony zdrowia stał się tak zapalnym społecznie czynnikiem wywołującym zmiany i protesty i aktywność społeczną, a co za tym idzie zmiany, jak różne inne rzeczy. Dlatego, że wydaje się, że jest niezwykle istotny, natomiast Nie reagujemy na niego społecznie w żaden sposób. Mi by się marzyło choćby połowa takich protestów społecznych, jak była w sprawie ACTA, wobec cichej prywatyzacji służby zdrowia, czyli pozbawiania nas tak naprawdę możliwości wpływu na ten system. Jak to się, nie wiem, czy to jest pytanie do wszystkich, ale to jest taka niepokój, że jeden z najbardziej tak naprawdę ważnych kwestii społecznych i dla naszej przyszłości nie wywołuje w nas takiego zaangażowania. I czy to można w ogóle coś z tym zrobić, jakoś to zmienić? No przecież już dawno powinniśmy nie tylko wyjść na ulicę, ale spalić połowę budynków rządowych w związku z tym, co się ze służbą zdrowia stało w ostatnich latach.
Do pytania na puentę.
To jest też chyba, przepraszam, że dorzucę pytanie o samych lekarzy w tym systemie, bo ich umocowanie klasowe, obawiam się, że jest trochę sprzeczne z ideą państwa socjaldemokratycznego, więc no, są nieliczne wyjątki obecne na tej sali, które zaprzeczają tej prawidłowości, ale ja jestem akurat z lekarskiej rodziny i no, zdaję sobie sprawę, jakie tragiczne poglądy czasem słyszę przy stole, więc pytanie też o samych wykonawców tego systemu, prawda? I osoby, które mają bezpośredni wpływ na funkcjonowanie podstawowych zakładów opieki.